Jest 18:38 i tak wygląda dzień, znaczy wieczór. Robi się coraz ciemniej, a to oznacza tylko jedno, że jest coraz mniej czasu, żeby iść na spacerek. Bo po ciemku nie będę chodzić. No nie wiem, czy w zimie w ogóle będą dozwolone spacerki. To nie będzie chyba możliwe fizycznie. Nawet jakbym chciała. Więc trochę się martwię. Ponieważ spacerek to jest moja daily routine i bardzo polubiłam spacerki. I dużo nowych pomysłów mi przychodzi do głowy podczas spacerków, więc... Jest burza śnieżna. Dzisiaj rano jak wstawałam do pracy, to nie zapowiadało tragedii. Pada śnieg, deszcz, który zamarza i leci w twoją twarz z taką siłą, że czujesz ból <laughs> fizyczny, jak uderza ci w twarz ten śnieg z deszczem. Wieje, że idzie łeb urwać. I więcej niż połowa gości dzisiaj anulowała rezerwację i nie przyjadą. Droga na Egilsstaðir jest zamknięta.
Muszę wysłać zadanie domowe do pani. I <laughs> to mnie zawsze tak stresuje, bo nie wiem, ale jak oglądam filmiki, znaczy swoje vlogi w ogóle, no to nie czuję żadnego cringe'u ani nic, bo już jestem przyzwyczajona. Ale jak ja słucham te głosówki, bo głosówki muszę jej nagrywać, jak czytam, i to czuję takie zażenowanie swoim głosem i że ona musi to słuchać. I jeszcze potem ona mi odsłucha też głosówkę i ona jakby na tej głosówce słucha mojej głosówki i tam mnie poprawia albo coś mówi, że dobrze. <laughs> Jezu, to jest taki... Dzisiaj zrobimy DIY nieprzemakalne skarpetki. Uwaga, bierzemy znaczy folię, jakiś worek na śmieci i obcinamy tutaj taki trójkąt. Mam nadzieję, że to dobrze zrobiłam. Kurde, chyba za małe. Wciąż za małe, za małe. Więc wkładam girę. Wiem, że tego nie widać, ale będę wszystko mówić. Wkładam girę i tu muszę... Aha, dobra. Tak się prezentuje moja skarpetka foliowa. Oczywiście możecie sobie kupić mniejsze worki, ale ja nie mam na ten moment, a potrzebuję. I dzięki temu nie przemokną nam skarpetki, bo mi buty przemakają. Mam w nich dziurę. I jadę dopiero za 3 dni do miasta.
Byłam wczoraj w sklepie. Słuchajcie, zrobimy sobie haul zakupowy. Znaczy ja te rzeczy już wczoraj odpakowałam, bo ich używałam. Odkąd tu przyjechałam, to ja za bardzo nic sobie jakby nie kupiłam, w sensie żadne ubrania, takiego coś dla siebie. Zwykle to było po prostu żarcie. Ponieważ ciężko pracowałam i odkładałam pieniążki. To jest bardzo ważne. Już tak konkretnie natura daje znać, że Anka, trzeba się ubrać dobrze. No, a ja nie kupiłam nic takiego na zimę w Anglii, bo za bardzo nie wiedziałam, co powinnam kupić. Więc posłuchałam pewnych opinii, poczytałam. Potem się okazało właśnie, że muszę niektóre rzeczy wymienić. Ale wszystko Wam powiem, wszystko Wam powiem. I ostatnio odkryłam, że moje buty są rozwalone. Te, które kupiłam w Anglii, pokażę Wam je. Takie, one są z firmy Isodry. Isodry. One były spoko w ogóle. I używałam je cały czas, jak trzeba było gdzieś pojechać na jakiś hiking. I właśnie jak spadł śnieg, to się zorientowałam, że one przemakają. A dlaczego przemakają? Ponieważ mają dziurę w podeszwie, której nie zauważyłam wcześniej i nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, na jakiś ostry kamień nadepnęłam i zrobiła się dziura. Więc musiałam kupić nowe buty. Pojechałam specjalnie do Sports Direct. Tak, mamy na Islandii Sports Direct. I kupiłam tak, najpierw pokażę Wam soksy. Kupiłam takie skarpetki cieplutkie. One są z 30, one mają 30% wełny merino i tam 30 chyba poliestru czy coś takiego. No ale są cieplutkie, są super. Pokażę Wam te buty. I to są one. Są z firmy Karrimor. Tak wyglądają. I są nieprzemakalne, mają dużo grubszą podeszwę, są w ogóle mokre, bo dopiero używałam ich przed chwilą. I są super lekkie. Czasami jest tak, że kupujecie nowe buty i one tak przez chwilę są takie, no dobra, mogą być, trzeba je rozchodzić, troszkę tam uwierają na początku, wiecie, trzeba je trochę rozciągnąć tą swoją stopą, ale jak włożyłam te, ja się w nich zakochałam. Czajcie, że one są tak wygodne, tak super się wkłada stopę i one są niesamowite. I tutaj jest mięciutkie, no po prostu miód, cud miód malina. I byłam jeszcze w Icewear, to jest taka marka islandzka. Jest dosyć drogi ten sklep, ale on ma super jakościowe rzeczy. I pokażę Wam. Kupiłam sobie bieliznę termiczną, czyli takie gacie.
Takie gacie. Takie długie. To są takie jakby leginsy czy coś. I taką bluzkę do kompletu. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. I te rzeczy, one są 100% z wełny merino. I to jest tak ciepłe. Ja mogę być, słuchajcie, minus 20 stopni i ja w tym wychodzę, oczywiście pod ubraniem, tak? I jest mi ciepło. I nic mi nie będzie. To jest niesamowite. Po prostu. I jeszcze kupiłam, to już tak kupiłam, wiecie, pod wpływem emocji, ale jestem bardzo zadowolona i nie żałuję, mimo że jeszcze tego nie używałam. Jest to strój kąpielowy, jednoczęściowy z Icewear i ma taki super kolor, ale nie wiem, podoba mi się bardzo. Zobaczyłam go i tak pomyślałam, że go wezmę. I nie mogę się doczekać, aż go założę na basen. To, co ja sobie kupiłam, może to mało według Was. Lepiej kupić mniej, ale wiecie, w dobrej jakości. Takie rzeczy, które będą Wam służyć bardzo długo.